Dzień dobry. Dzisiejszy temat to Twoje ulubione lęki. To i o czym dzisiaj Tobie powiem. Otóż powiem Ci o tak zwanym zjawisku lęków. Wiem, że w całym takim świecie rozwojowym, czy wśród kobiet w nierównych relacjach, czy w ogóle w ludziach, którzy chcą się rozwijać, pojęcie lęki jest dosyć nośnym pojęciem. No i właśnie chciałam Ci tutaj opowiedzieć, czym są te lęki. Czy to jest prawda, czy to jest pewnego typu iluzja. Jak te lęki się przejawiają w Twoim życiu i co robisz pod wpływem tych lęków. Opowiem też o czymś takim jak paradoks lęków, tak? I dobra wiedza na ich temat. No i co w związku z tym masz zrobić w zamian, aby na koniec zaprosić Cię na warsztaty na Zoomie, które będą 14 i 15 listopada na Zoomie na żywo. Daj swoim lękom wolne. O tym powiem pod koniec, a link do zapisania się na te warsztaty na Zoomie, które będą w czasie rzeczywistym, jest tutaj w opisie filmu. No więc zacznijmy od tego, czym są lęki i czy są prawdziwe. Oczywiście, że są prawdziwe. Jeśli mi mówisz, że masz lęk przed odrzuceniem, przed samotnością, masz może lęk o bezpieczeństwo, masz może lęk przed rozpadem i odłączeniem i separacją, masz lęk przed brakiem miłości, masz może lęk przed samą miłością albo nawet lęk przed sukcesem, to one są dla ciebie prawdziwe, ponieważ działasz pod ich wpływem i takie życie współtworzysz. W skrócie, żeby nie robić zbyt wiele w teorii wkoło tego, to lęki to pewien nasz wewnętrzny wzorzec reagowania, pewien mechanizm, schemat, który mamy, ja to tak nazywam, zaszyty w sobie. I przez pryzmat tego, na przykład tego typu lęków, bardzo często takim lękiem dość popularnym, zaraz do tego wrócę, jest lęk przed odrzuceniem i lęk przed samotnością, szczególnie u kobiet, które są w nierównych relacjach, czy osób, które są w nierównych relacjach. Natomiast tak naprawdę te lęki powstały dawno temu i są połączone czy też skorelowane z Twoimi nieuświadomionymi przekonaniami o Tobie samej, o tym, co jest dla Ciebie możliwe, czego możesz i czego nie możesz. No i teraz pytanie, czy wpływają na nasze relacje, decyzje i możliwości? Oczywiście. No więc teraz chciałam Cię zaprosić do takiego troszeczkę pomyślenia już na samym wstępie, jaki jest Twój ulubiony lęk? Na przykład, czy jest to lęk przed odrzuceniem? A jeśli tak, to czym się przejawia? Jeśli jest to lęk przed samotnością, to czym się przejawia na przykład w Twoim życiu i w Twoich relacjach? Na co się godzisz pod wpływem tego lęku? Co jest tutaj prawdą, a co jest właśnie tylko i wyłącznie lękiem?
Czym jest lęk o bezpieczeństwo? Czym się przejawia w Twojej relacji? Czym jest lęk przed rozpadem, odłączeniem, separacją? I co wtedy myślisz o sobie, kiedy jesteś pod wpływem tych lęków? Lęku przed odrzuceniem, lęku przed samotnością, lęku o bezpieczeństwo. A także proszę Cię, żebyś sobie zadała pytania. Okej, jeśli jestem pod wpływem tych lęków, do czego sobie sama zaczynam blokować dostęp i jakie scenariusze życia tworzę, które być może są iluzoryczne. No właśnie, bo lęk jest w pewnym momencie dla nas prawdą, natomiast zaczyna być iluzją, kiedy na jego podstawie i trzymając się go, zaczynamy realizować nasze życie. To jest trochę tak jak z prawem lustrzanym, tak? Jeśli to, co ja mam wewnątrz, pokazuje mi się na zewnątrz, czyli kiedy się boję odrzucenia, prawdopodobnie zaczynasz go doświadczać. Kiedy boisz się samotności, tak naprawdę tkwisz w tej samotności. Kiedy boisz się o swoje bezpieczeństwo, jesteś w bardzo niebezpiecznych sytuacjach pod tytułem jesteś zależna od kogoś, jesteś w pracy, która ciebie nie satysfakcjonuje, gdzie mogłabyś gdzie indziej, czy kiedy byś się zwolniła z tego lęku o poczucie bezpieczeństwa, rozwinąć swoje skrzydła, albo szczególnie właśnie w tak zwanych nierównych relacjach. Właśnie mi często tłumaczą kobiety, że one się tak bardzo boją samotności i godzą się właśnie, że życie w nierównej relacji, czy są zdradzane, czy są w relacji wielce niesatysfakcjonującej, czy są kochankami. No i w jaki sposób te lęki się przejawiają? One się przejawiają, uwaga, tak, w codziennym Twoim działaniu i w Twoich decyzjach. Decyzje podejmowane na podstawie lęków poznasz po tym, że kiedy ta decyzja już zapadła w Tobie, Ty nadal czujesz się źle i czujesz ten lęk i niepokój. Czyli trzymanie się lęku i podejmowanie decyzji w oparciu o te lęki, które są często nieuświadomione, powoduje, że tak powiem, Ty lecisz coraz bardziej w dół z samym samopoczuciem, wartością siebie i to wszystko razem się kręci. Potem naprawdę poznasz, że na przykład decyzję podejmujesz pod wpływem lęku, a nie starasz się wyjść z tego lęku. I teraz powiem Ci o pewnych pułapkach, które są nieco gorsze od samych lęków, o których moim zdaniem mało kto mówi. Ponieważ właśnie to, co powiedziałam wcześniej, bardzo często to bycie właśnie w tym świecie rozwojowym, czy słuchanie pewnych rzeczy na YouTubie, gdzie się mówi o tych problemach i ty je łatwo identyfikujesz, czy może na terapii zyskujesz większą świadomość, no tak, bo ja mam lęk przed odrzuceniem, bo w dzieciństwie to, bo ja się boję samotności, ponieważ w dzieciństwie tamto, albo mam programy, wzorce po mojej mamie, babci, po kimś, tak? I jesteś cała przesiąknięta cudowną wiedzą.
I teraz uwaga, to jest z jednej strony dobre, a z drugiej strony zaczyna być właśnie tą pułapką, ponieważ cała Twoja energia i uwaga idzie na obsługę wiedzy i świadomości, a nie ma tej drugiej części, czyli odpowiedzi na pytanie, ok, czego bym chciała w zamian i co by to znaczyło, gdybym zwolniła się z tych lęków. To co inaczej bym myślała, mówiła i czuła, tak? I tak, skupiasz się na lęku, braku, no i tak jakby można powiedzieć, świat ci to odbija. Jesteś świadoma i umiesz te lęki nazwać i one tym bardziej zaczynają kierować twoim życiem, bo nie widzisz alternatywy. I moja teza, która jest sprawdzona na setkach prac z kobietami, również w zakresie właśnie pracy z tak zwanym lękiem, czy lękiem jako takim wywoławczym, ja to nazywam hasłem, tak? Tym lękiem przed samotnością, ja to ciągle słyszę, lękiem przed byciem zostawioną, opuszczoną, lękiem przed odrzuceniem, że większość warsztatów, spotkań, kursów, śmiem twierdzić, że spora część terapii pomaga Ci zgłębić, skąd te lęki, problemy się wzięły, jakie traumy za tym stoją, wskazują, jak te lęki pracują w Twoim życiu na co dzień. I to jest bardzo dobry kawałek, ale jest jedno ale, że skoro masz tyle informacji, to odpowiedz sobie na to pytanie, dlaczego te lęki nadal są Twoim udziałem, dlaczego jeszcze ciągle tkwisz w relacjach, które są dalekie od tego, czego pragniesz, bo kierujesz się na przykład lękiem przed byciem samotną albo lękiem przed odrzuceniem. Dlaczego tkwisz w sytuacjach, będąc świadoma, których naprawdę nie chcesz? I moja odpowiedź jest taka, że nie widzisz, przez to, że jesteś tak skupiona na analizie tych lęków, nie widzisz drogi wyjścia, czyli nie widzisz tak jakby alternatywnego świata, nazwijmy to, alternatywnej wersji siebie, alternatywnego, zdrowego konceptu siebie, który jest oparty o przeciwieństwo lęków czy przeciwstawność lęków, czyli głęboką miłość do siebie, czyli na pewność siebie, jasność, klarowność tego, kim jesteś, czego chcesz, czego pragniesz, wewnętrzne, bardzo mocno ustabilizowane standardy i wartości, którymi się kierujesz i zdrowe stawianie siebie na pierwszym miejscu. To jest moja teza, że właśnie dlatego, że nie widzisz tej alternatywy, nie szukasz tej alternatywy, tylko się na tym skupiasz i to mielesz we wszystkich grupach na Facebooku, w różnych kursach, w różnych terapiach, na różnych warsztatach, wiesz coraz lepiej, odciąga cię od tego, żeby pójść do własnego życia i w którymś momencie zaczynasz w nieuświadomiony sposób używać lęków i to jest naprawdę poważne ostrzeżenie, bo ja w tym też siedziałam, ja to tak studiowałam i zgłębiałam, że naprawdę wiedziałam wszystko, znaczy przynajmniej na tamten moment, tylko właśnie nie wiedziałam tego, że jest droga wyjścia, a mianowicie zdrowe, klarowne ustanowienie sobie, kim ja decyduję się być i trzymanie się tej wersji siebie, tak? I działanie w zgodzie z tym.
Więc jeśli jesteś teraz właśnie w tym, to budujesz właśnie sobie tożsamość z lęków. Tożsamość osoby owładniętej lękiem przed odrzuceniem, samotnością, bliskością, sama wiesz. No i teraz przyjrzyj się sobie, naprawdę skup się na tym, żeby zobaczyć u samej siebie czy u samego siebie, ile razy koncentrujesz się nawet w ciągu dnia, czy w ciągu jakichś tam rozmów, czy nawet, nie wiem, uczestnicząc w jakichś grupach i powtarzasz sobie tak, nie mogę się uwolnić od lęku i tutaj cała świadomość przed odrzuceniem. Mam lęk przed odrzuceniem i samotnością i to jest twoja etykieta, którą sobie naklejasz i wtedy mówisz, no pani Asiu, bo ja wiesz co mam, to mam bardzo często, że mam ten lęk przed odrzuceniem, samotnością i tam następuje głęboka historia, dlaczego tak się dzieje. I tak mam takie często wrażenie, zresztą sama w tym siedziałam, że to jest właśnie tak, takie napawanie się tym, że to jest takie właśnie super. I wcale nie zamierzasz z tego wyjść. Dlaczego? No bo boisz się zmiany. A jednak ten lęk jest ci czymś znanym. On pochodzi od mamy, z czasów przed urodzeniem, dzieciństwa, to ojcowska, matczyna rana jest karmiczne i takie mi rzeczy opowiadasz i dlatego w moim życiu przyciągam, nie mogę, ciągle powtarza mi się ten schemat. No i co daje? I co to daje? Daje to dokładnie działanie przeciwko temu, czego z jednej strony bardzo chcesz, czyli sabotujesz zdrową pracę i zdrową transformację i pracę nad sobą. I moim zdaniem brakuje po prostu nam tutaj konkretnych narzędzi, które pomogą realnie i trwale zamienić świadomość lęku na drugą świadomość, świadomość mocy. Czyli kiedy zaczniesz myśleć nad tym, w jaki sposób, na przykład robiąc zdania przeciwstawne, mam lęk przed odrzuceniem, to się przejawia takim zachowaniem, że godzę się na takie i takie zachowania ze strony mężczyzn, godzę się na to, że on się nie decyduje, nie wie co dalej, to daj sobie praktycznie, tak naprawdę na głowę, to jest dobry początek. Okej, to kiedy nie mam lęku przed odrzuceniem, to co bym zrobiła w takiej sytuacji, gdybym była wolna od lęku przed odrzuceniem, gdybym była pełna mocy, świadoma swojej wartości i standardów? Co bym zrobiła w takiej sytuacji? Czyli kiedy masz sytuację i przyklejasz do tego, bo to się dzieje, bo mam taki lęk, to uczysz się świadomie nadawać inne znaczenie i szukać alternatywnych, dokładnie przeciwstawnych rozwiązań, zachowań, myśli, przeciwstawnych wręcz słów, tak? Czyli lęk przed samotnością będzie stoję w mocy i wewnętrznej pewności siebie, tak? Wiem, kim jestem, bo lęk przed samotnością generuje na przykład to, że ja się godzę na rzeczy, których nie chcę. Więc w ten sposób możesz zacząć to po prostu najzwyczajniej w świecie zmieniać. I na sam koniec Chciałam Cię właśnie dzięki temu zaprosić do mnie na warsztaty pod tytułem Daj swoim lękom wolne. Dlaczego i czym one się będą różniły od tego, co moim zdaniem dzieje się w większości różnych prac, nazwijmy to rozwojowych. Że w tym warsztacie, który będzie trwał 14 i 15 po południu wieczorami na Zoomie, zaczniesz demaskować iluzje, które sama wspierasz swoją samotnością lęków. Nauczysz się, jak skupiać się na tym, czego pragniesz, czego chcesz, zamiast robić z lęków swoją tożsamość i pogłębiać je jeszcze bardziej i utykać w jakimś takim paraliżu decyzyjnym. Nauczysz się, jak masz zmienić swoje kim ja jestem, właśnie zmienić to, co przed chwilą powiedziałam. Jestem pod wpływem lęku i on powoduje to i to, jak będę pod wpływem mocy i jak to konkretnie zrobić, żeby to się odzwierciedlało na co dzień w Twoim życiu i dostaniesz skuteczne metody, aby te lęki na zawsze Ciebie opuściły, a ich miejsce zajęła miłość i dobrostan, również w relacji z mężczyzną. Bo trochę tutaj uchylę rąbka tajemnicy. Kiedy kierujesz się w relacji i związku lękiem, kiedy oddajesz swoją decyzyjność ze strachu, żeby go nie stracić, z lęku przed samotnością, to dokładnie brniesz w to jeszcze bardziej. I jedynym moim zdaniem rozwiązaniem na to, żeby w tym związku się zmieniło, jest zrobienie tej rzeczy. Przejęcie decyzyjności do siebie, a decyzyjność przejmiesz do siebie, kiedy będziesz wewnętrznie mocna. I mało tego, twoja wewnętrzna zdrowa moc może wpłynąć na to, że ta relacja zacznie się zmieniać. Ale proszę, niech to nie będzie tylko twoim celem, że teraz to robię, żeby on się zmienił, tylko niech twoim celem, jeśli zdecydujesz się przyjrzeć swoim lękom i zdecydujesz się przyjść do mnie na te warsztaty, albo zdecydujesz się pójść gdzie indziej, cokolwiek zrobisz z tym realnie i planowo, niech twoim celem będzie to, że to ty decydujesz się zająć się sobą po to, żeby tobie było lepiej w życiu i po nic innego. Dziękuję i jeszcze raz serdecznie zapraszam Cię na te warsztaty 14-15 listopada. Link do zakupu i zapisu na te warsztaty. One kosztują 247 zł za ten udział w tych warsztatach na Zoomie na żywo, plus do tego materiały, z których potem będziesz mogła pracować, bo właśnie o to chodzi, żeby to było efektywne. I ta cena jest obowiązująca do 8 listopada, potem cena 277 już do tego 14 listopada. Dziękuję serdecznie i do zobaczenia.